Elo.
Siema.
Chciałem zobaczyć, jak duże jest opóźnienie na streamie. To jest ta piosenka, co Tobiasz ją ma na donate'cie. Tak, to jest ta piosenka, którą Tobiasz ma na donate'cie, teraz leci. Kopię trochę tego redstone'a. Nie. O, dobra.
No nieźle, ja sobie gram Skywars i nagle wybudowało mi kilkanaście bloków wyżej niż jestem.
O. Dobra, mam trochę irona i
Hej, Witek, jesteś?
Jestem.
Zagramy na Blocks MC. Coś?
Nie teraz. Ok.
Spoko.
kolejny redstone, naprawdę. O. O. Ale chłop był dobry. W końcu. Tylko błagam, żeby to nie był jeden vein. I jeszcze złotko, dobra. Dobra, pomnożę sobie te jabłuszka. Jem od razu tego pierwszego gapa. Mam nadzieję, że oni będą mnie ogarami. Pierwszy win na solo. Byłby. Idę na lewo. Jakiś ironek. Dobra, 2 kile mam już. No nie mogę, no on będzie mnie był spamować, naprawdę. Masz tam hita. Ma 30, ja mam 20. Więc jest ninją. O kurde, jakiś fulda. Japnicza. Gapy z środka pobrane pewnie. To zenchantuję sobie seta. Trochę XD. Idę na niego, ile on ma? Nie wiem, kurna, idę. Z headem go raszuję chyba. On ma 5. Zabity. Craftuję drugiego G-heada.
Nikt nie kampi w tych. Ironek. Jakiś Ironek se przetrwał do kurna deathmatchu. Raszuję go. Nie, nie wygram jeszcze go, o kurna. Nie, ten full D wygrał grę. Ten full D wygrał już grę, no bo ja nie mam jak ten, mam sharp truje tylko. Jak on będzie mnie jeszcze raszował, to ja nie wiem. Ten Ironek nas sklinuje jeszcze. Ten Ironek jest tam. Biegnę na niego. Tylko... Kurde, ten full D na mnie teraz biegnie. No i właśnie tego nie chciałem. Nie gadaj, kurna. Nie gadaj, nie.
Oż ty skubańcu.
Nie.
Nothing I won't do, do what it takes so I can bring you back again. All my life, you're the one thing that's always been real.
Team trafiłem, co tam się jarasz?
Ooh.
5 kill! Zabiję jakiegoś fuldę.
Tak, widziałem
Przewinąłeś sobie? Zabiję jakiegoś fulda.
i zabiłem.
Wstawiam to na kanał. Miałem se dobić na spokojnie trzecią gwiazdkę, a tu jeszcze niby mówiłem, że dzisiaj na tym streamie wybijam tylko 3 skora. Wbiłem kurna z 5 killami, jeszcze winem, czyli 15 skora.
Wbijamy trzecią gwiazdkę na UHC.
15 skora za jedną gierkę.
Zmienię nazwę.
Bo za wina jest 10 skora, a za tego, a za 5 killi jest ten.
Dobra, dzięki za oglądanie odcinka. Kurna, nie przerywaj. Dzięki za oglądanie.
Ale całą gierkę.
No kurna, no poczekaj, no kurna, no mówię ci, żebyś mi nie przerywał, to nadal mówisz.
Sorry, ja nie słyszę tego, ja jeszcze to zmienię.
Dzięki za oglądanie odcinka. Ogólnie to nie wiem, co powiedzieć. To był shot z live'a. Tak. Bardzo się cieszę. Pierwszy win na solo, samemu. Normalnie walczyłem z full day i go zabiłem. Ja mówiłem, ja będę kopać całą gierkę i tak wygrałem. Miałem 20 HP, bo spamowali mnie. Wygrałem. Dzięki za oglądanie. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej winów, to wbijajcie na moje streamy. Nie, żartuję, pewnie już nie będę mieć więcej winów w przeciągu następnego czasu. No ale możecie sobie wbić, pooglądać, jak sobie gram na żywo. No i to byłoby na tyle w tym odcinku. Siema. Już możesz mówić.
Zapomniałem.